Cześć, witam na kanale Perfumolog. Jak co tydzień porozmawiamy o perfumach. Dzisiaj krótki przegląd trzech nowości, tegorocznych nowości. Będą to premiery, które nam zostały zaprezentowane w ostatnim czasie i muszę Wam powiedzieć, że przynajmniej dwa z trzech zapachów zrobiły na mnie dobre wrażenie, więc jak sami widzicie, to chyba nie jest tak, że wszystko co wychodzi jest kiepskie, beznadziejne. Co jakiś czas pojawiają się całkiem przyjemne perfumy i właśnie o takich między innymi dzisiaj porozmawiamy. Zanim przejdziemy do moich trzech krótkich mini recenzji, jak zwykle chciałbym Was zachęcić do tego, abyście odwiedzili moją perfumerię internetową perfumolog kropka p l, gdzie oprócz perfum oczywiście e, znajdziecie również dekanty, tak więc możecie przetestować perfumy, zamawiając próbkę już od trzech mililitrów. Myślę, że jest to fajny sposób, aby poznawać nowe perfumy i dodatkowo z kodem rabatowym o treści perfumolog będziecie mogli kupić wszystko to, co znajduje się w zakładce przetestuj perfumy o dziesięć procent taniej. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Przechodzimy do perfum numer jeden i zaczniemy sobie od marki, którą bardzo wysoko cenię, czyli od Prady. Prada Paradigme to nowe perfumy i ja akurat jestem rozczarowany, dlatego że od tej marki po prostu dużo wymagam. Prada to chyba jedna z moich ulubionych marek selektywnych, która tworzy perfumy. Gdybym miał wybrać taki swój ścisły top, to na pewno Prada byłaby na samej górze, gdzieś w top trzy. No i niestety, ale wydaje mi się, że w porównaniu do innych perfum Prady, akurat ta nowość wypada dość blado. A dlaczego blado? Dlatego, że perfumy pomimo tego, że całkiem ładne, to tak bezpieczne, że aż nijakie. Wiecie, gdybym miał tak wymienić jedną linię perfum, która najbardziej kojarzy mi się z nijakością, z takim totalnym, nudnym, mainstreamowym stylem, to byłaby to linia Myself od Yves Saint Laurent. I te perfumy delikatnie kojarzą mi się właśnie z tą linią, z tym, że Paradygmat jest bardziej zielony, ale też w taki lekko sztuczny sposób. Powiedziałbym, że jest to taki trochę zielony żel pod prysznic, perfumy trochę syntetyczne, które mogą się kojarzyć równocześnie z Myself od Yves Saint Laurent. Nie jest to zbyt pochlebna opinia, no ale niestety wydaje mi się, że te perfumy w porównaniu do tak świetnych zapachów Prady, jak chociażby Prada Amber Pour Homme, która dla mnie jest takim wzorem perfum mydlanych, czystych, czy chociażby nawet porównując te perfumy do całej linii L'Homme, gdzie cała linia prezentuje naprawdę wysoki poziom, to niestety, ale Paradygmat jest o wiele, o wiele niżej. Jeżeli ktoś nie szuka czegoś wyszukanego w perfumach, no to oczywiście perfumy te będą się dobrze sprzedawać. Jestem pewien, że wiele osób po nie będzie sięgać. Jak dla mnie one są zbyt nudne i niestety mają takie D N A, że już wiele razy czuliśmy coś podobnego. Jestem również przekonany, że nawet jeżeli nie znacie tych perfum, to po pierwszych testach stwierdzicie, no przecież wiele razy już to czuliśmy. Więc no dla mnie niestety, ale premiera dość słaba. Natomiast jeżeli szukacie czegoś maksymalnie mainstreamowego, to jak najbardziej sprawdźcie sami.
Kolejne perfumy zrobiły już na mnie o wiele lepsze wrażenie i mowa tutaj o Dolce and Gabbana Light Blue Capri in Love. Dlaczego? Bo zaskoczyły mnie i spodziewałem się czegoś całkowicie innego. Perfumy linii Light Blue to beztroskie, głównie letnie świeżaki, które co prawda nie są jakoś szczególnie złożone, skomplikowane, ale bardzo przyjemne, dość naturalne, przyjemne w noszeniu. Po prostu jest to zapach beztroskiego lata i myślałem, że nowość będzie również w tym klimacie. Wydawało mi się, że będzie to podobny zapach do poprzednika, czyli do Summer Vibes, które również bardzo lubię. W ogóle cała linia uważam, że jest świetna i jestem wielkim fanem tej serii, właśnie ze względu na to, że perfumy te latem są po prostu genialne. Ze względu na to podobieństwo do poprzednika, jeżeli chodzi o flakon i estetykę, wydawało mi się, że będziemy mieli do czynienia z kolejnym świeżakiem, takim dość pospolitym, bo większość perfum z linii to wodno-cytrusowe świeżaki. Bardzo się myliłem. I tutaj nastąpiło miłe zaskoczenie, bo mamy tutaj dwie nuty, głównie pieprz, a także figę i to połączenie pachnie naprawdę dobrze. Dodatkowo nie znajdziemy go w poprzednikach, więc jest to coś nowego w obrębie linii Light Blue. Tak więc jak na świeżaka wydaje mi się, że perfumy te są dość oryginalne, nietypowe. Jest to naprawdę ciekawa propozycja na lato. Oczywiście wraz z upływem czasu perfumy te stają się już nieco bardziej drzewne, nadal świeże, nadal typowo letnie, ale jednak bardziej takie typowo męsko-drzewne z odrobiną paczuli. Natomiast ta figa, a także pieprz są nutami, które naprawdę wzbudzają ciekawość i kiedy testowałem je po raz pierwszy, wydawało mi się, że jest to naprawdę świetna premiera. Oczywiście bardzo bym sobie życzył tego, aby te nuty figi, a także pieprzu były jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej wyeksponowane, no ale zdaję sobie sprawę z tego, że wtedy te perfumy nie byłyby tak już dobrze odbierane przez przeciętnego odbiorcę popularnych drogerii perfumowych. Natomiast nawet pomimo tego, że później te perfumy już stają się takim typowo drzewnym świeżakiem, to nawet pomimo tego uważam, że jest to jeden z lepszych wyborów w obrębie linii Light Blue, która sama w sobie jest świetna. W ogóle jeżeli chodzi o linię Light Blue, to uważam, że jest to jedna z lepszych serii perfum dedykowanych na lato i bardzo często sięgam po te perfumy, szczególnie kiedy z nieba leje się żar. Najczęściej po Light Blue Eau Intense, jest to mój chyba już trzeci flakon, a także Summer Vibes, o których mówiłem wcześniej. Jeżeli tylko ceny nowości trochę potanieją, to wydaje mi się, że Capri in Love również zagości do mojej kolekcji. I ostatnie perfumy to również premiera, którą uważam za bardzo udaną i powiedziałbym nawet, że perfumy te mogą stać się hitem sprzedażowym, szczególnie kiedy temperatura trochę spadnie, kiedy będziemy mieli do czynienia z okresem jesienno-zimowym.
Mowa tutaj o Azzaro Forever Wanted Elixir. W deklarowanym składzie malina, a także skóra, czyli motyw w perfumach już ograny, oklepany, który kojarzy się wszystkim z takimi perfumami jak chociażby Tom Ford Tuscan Leather. To połączenie nut skórzanych z maliną jest naprawdę ciekawe, ale głównie kojarzy się właśnie z Tuscan Leather, gdzie ta skóra jest bardzo szorstka, bezpośrednia, bezkompromisowa, podana w mało przyjemny sposób dla kogoś, kto nie interesuje się perfumami trochę bardziej. Dla niewprawionych nosów perfumy te mogą okazać się zbyt wymagające. Marka Azzaro postanowiła duet malinowo-skórzany podać w wersji light w towarzystwie nut znanych, lubianych w mainstreamie, czyli w takim klimacie lekko słodkim, one milionowym i wyszło naprawdę dobrze, bo perfumy te z jednej strony są totalnie mainstreamowe, przystępne, takie powiedziałbym maksymalnie przyjazne dla otoczenia, ale jednocześnie tą malinę, a także skórę również wyczuwamy, co czyni te perfumy trochę ciekawszymi od najpopularniejszych bestsellerów mainstreamowych. Oczywiście ta skóra jest bardzo przyjazna, jest to bardziej taki lekki, mięciutki zamsz niż szorstka skóra, a malina nie brzmi jakoś bardzo naturalnie, ale ewidentnie ją czuć. Tak więc jest to malina ze skórą, ale podane w taki sposób, aby podobać się każdemu. Jestem pewien, że perfumy te będą zbierać komplementy, będą świetnie odbierane przez otoczenie, w szczególności przez takie, które nie siedzi głęboko w perfumowym hobby. I wydaje mi się, że takich perfum trochę w mainstreamie brakowało. Wydaje mi się, że będzie to zapach naprawdę świetnie e, sprzedawalny, że osiągnie duży sukces marketingowy. Oczywiście nie jest to jakość takich perfum skórzanych jak chociażby Ombre Leather czy wspomniane wcześniej Tuscan Leather, ale nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, że mamy tutaj do czynienia z przyjemnym, świetnym zapachem, który ma dobre parametry, to znaczy być może nie świetnym, ale w tym sensie, że świetnie odbieranym, gdzie te nuty maliny, a także skóry są również wyczuwalne i oczywiście nuty te dodają charakteru całości kompozycji. Ta gładka, zamszowa skóra podana na słodko-owocowo, przyprawowym, takim lekko powiedziałbym nawet orientalnym tle, brzmi naprawdę fajnie. Perfumy co prawda nie są jakieś wyszukane, ale wydaje mi się, że przyjemne w noszeniu. Po prostu jest to dobry zapach, który fajnie sprawdzi się na zimniejsze pory roku czy na jakieś wieczorne wyjścia ze znajomymi. Dodatkowo parametry oceniam bardzo dobrze. Perfumy te utrzymały się na mnie około dziesięć godzin i wydaje mi się, że przez większość tego czasu były dość głośne. Tak więc jeżeli chodzi o parametry, ja nie mogę narzekać. Wydaje mi się, że w obrębie linii Wanted od Azzaro jest to jeden z ciekawszych, o ile nie najciekawszy zapach. Więc jeżeli lubicie takie klimaty typowo mainstreamowe, ale chcecie czegoś, czegoś ekstra, a tym czymś ekstra jest tutaj właśnie ta malina wraz ze skórą, to jak najbardziej polecam testy. U nas w sklepie możecie się zaopatrzyć w mały dekant i sami wyrobić sobie zdanie.
Tak więc gdybym miał wydać werdykt, to uważam, że dwie z trzech dzisiejszych nowości e, są dobre, slash nawet bardzo dobre e, i z całą pewnością chętniej ponosiłbym je dłużej. Napiszcie proszę w komentarzach, czy znacie omawiane perfumy, co o nich myślicie. No i co, widzimy się za tydzień. Dzięki za uwagę, cześć.